Więc witam Was w trzeciej części update'u w Car Driving, z tej strony Mordeczka Tiroka. I dzisiaj Wam pokażę, jak zdać prawo jazdy, bo jak widzimy, zrobili dosłownie nowiutki plac. I co no, zaczynajmy. Jak widzimy, dużo ludzi nie chce parkować w ośrodku, tylko poza ośrodkiem. Tutaj możemy normalnie sobie otworzyć drzwi i wejść. Tu coś jeszcze nie działa. Nie wiem czemu. I musicie pierw musicie pierw zdać teorię. Ja już po prostu ją chyba mam. Czekajcie, zobaczymy aż. Tak, mam teorię już zdaną. Jeśli już macie teorię zdaną, no to lecicie do praktycznej po prostu tej. Ja ją chyba też niby mam. A za to już stan prawa jazdy, czyli nasza licencja. Czyli ile mamy po prostu punktów karnych. No to tak bardzo fajnie to wygląda. Tutaj mamy za to jakieś fotele. No ja nie wiem, no i to chyba wszystko z tej trzeciej części. Jest w miarę króciutka, no. Nie wiedziałem, <laughs> że to tak szybko mi pójdzie. Ale możemy się jeszcze przejść, zobaczyć po prostu, jak wygląda środek kościoła. Jak widzimy, dużo ludzi parkuje tu, a nie tam. Nie wiem czemu. Wyjdziemy sobie ładnie. Tu mamy różne obrazy. Ławeczki, można usiąść. Można usiąść. No i tu już mamy za to ołtarz. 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 O. To tutaj mi się... Dobrze, już pokażę wam dalszą część naszego kościoła w Darłowie. Tutaj mamy, tutaj się spowiada. Tu również. Do góry za to już nie można wejść. Czemu? Nie wiadomo. Więc kościół tak wygląda. Tu mamy otwarcie. Godzinę otwarcia. Przepraszam, że tak mówię, ale już po prostu długo nagrywam te wszystkie części, bo wszystkie części od razu po sobie nagrywam, żeby nie mieć później dużo roboty. No, więc tak to w sumie wygląda środeczek. Drugiego piętra za to jeszcze chyba nie ma i nie wiadomo, czy będzie w ogóle. A tutaj za to moja piękna Vectra sobie stoi. No to co, no to ja już będę się z wami żegnał. Mi się bardzo podoba event, update. Nie wiem jak wam, możecie na przykład napisać w komentarzu, będzie mi bardzo miło.
No nie wiem, jakby to ocenka, no to takie 9 na 10, bo zawsze mogło, wiecie, być lepiej. Na przykład już dodać na przykład całą połowę, a nie kawałek DW, bo każdy wie, że ją mają skończoną prawie. No a co ja wam powiem? No mi się bardzo podoba update. Więc to już zależy od was, czy wam się podoba, czy nie. Możecie właśnie napisać mi w komentarzu. No ja już się po prostu będę już z wami żegnał. Jeśli coś w ogóle jeszcze będzie z update'u, coś co zapomniałem nagrać, to po prostu dogram jako czwarta część. No to ja już się z wami żegnam. Mordeczka, T-Rock.